Proszę Państwa, Państwo, Państwu życzę smacznego, ale chciałam Państwu, y, chciałam Państwa poinformować, że w przyszłym roku chcemy zorganizować trzy wycieczki. Jeśli Państwo byli, byście byli zainteresowani tymi wycieczkami, to zapraszamy do nas do biura. Pierwsza wycieczka to jest od piętnastego do osiemnastego maja na ziemię suwalską i augustowską. Kosztuje tysiąc dwieście złotych. Druga wycieczka od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego czerwca, zabytki Śląska Opolskiego. Ta jest trochę droższa, bo jest trochę dalej, tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Od dziewiętnastego do, od siedemnastego do dwudziestego września mamy wycieczkę pod hasłem Atrakcje Pienin i też kosztuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. I proszę Państwa, mam jeszcze jeden taki komunikat. Nasz kolega organizuje wyjazd do Chin i zwolniło się jedno miejsce i prosił, żeby w miarę możliwości, jeśli ktoś z Państwa chciałby pojechać, zobaczyć Chiny, to zapraszamy, wszelkich informacji też udzielimy u nas w biurze na ulicy Czerwonego Krzyża dwa, bo nie wiem, czy Państwu tak za każdym razem powtarzamy, ale zmieniliśmy siedzibę z Traugutta trzydzieści osiem na ulicę Czerwonego Krzyża dwa. Dziękuję bardzo. A przepraszam, bo nie podałam, kiedy ten Śląsko-Polski. Od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego czerwca. Dziękuję.